Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No właśnie, w kolejnym odcinku czego? Pewnie zastanawiacie się, co to jest za seria. Jest to pierwszy odcinek, właściwie prolog serii War of, War in Wolfcraft. Jest to seria, która jest podobna nieco do rozgrywki The Wars. Polega ona na tym, że dwie gildie, w tym wypadku moja i gildia Nikosa kropka p l, będą się ze sobą biły. Jesteśmy zamknięci w takim oto pudełku. Pudełko z, otoczone bedrockiem od góry do dołu, tak więc nie ma mowy, że ktoś nas już szpieguje, czy e, nie ma mowy, żeby ktoś tu przyszedł z wrogiej gildii. E, I cała zabawa polega na tym, że ja, nasza gildia, w, w moim wypadku pięcioosobowa i Nikosa też jest pięcioosobowa, e, moja gildia, e, w której w skład wejdzie pięć osób, ona jest obecnie na serwerze jest, na serwerze jest tylko jedna osoba, Asieko jeden. E, reszta tej gildii z różnych powodów na tym serwerze się nie zjawiła, ale za to e, będziemy tutaj e, przygotowywać się wszyscy mm, na tym terenie wyznaczonym do, e, do bitwy z gildią Nikosa. Całe przygotowania, właściwie cały czas na te przygotowania mamy kilka dni i pokażę wam za chwilę gildię Nikosa. To jest właśnie strona, którą ma do dyspozycji Nikos. Ona tutaj jest taka dosyć wodnista. Czekajcie. O właśnie, Nikos pisze. Eee, Nikos pisze. O, tutaj jest. Również sobie lata, <clears throat> ponieważ jeszcze nie zaczęliśmy e, tych zmagań gildii. I tutaj są właśnie ludzie z jego gildii. Oni tutaj będą się przygotowywać. A to jest akurat Nikos. Możliwe, że tam jakiś V I P latał. Nie wiem, co oni tutaj zbudowali za bardzo. Ale okej. Mm, okej. Spytam się ich ogólnie, do czego im ten domek. Dlaczego wam ten domek z Bedrocka? No i oni tutaj się będą przygotowywać. Eee, tak jak mówiłem, każda gildia ma pięć, jest pięcioosobowa i tutaj wszystko jest otoczone, wszystko jest otoczone, eee, mapka się nie doładowała, wszystko jest otoczone ścianami z bedrocka. Teraz się doładowuje. Eee, okej. No to zaczynamy. Mm, Asieko, zaczynamy.
Wyłączam game mode'a. Ten, ten kompas również sobie w, e, wyczyszczę. No i będziemy ścinać sobie drzewa, kopać surowce i tak dalej. Po prostu wszystko polega na przygotowaniach do wojny gildii. Co mnie bije? A sieko mnie pewnie walnął. E, kiedy ścinaliśmy drzewo. Mm, jakiś lag? Okej. I mamy drzewo pierwsze ścięte. E, ogólnie rzecz biorąc chciałem nagrywać, e, tam są już pająki. Chciałem nagrywać, e, dlatego zrobię, e, zrobię dzień, ponieważ dopiero co zaczęliśmy. Mm, ogólnie rzecz biorąc, e, chciałem nagrywać dzisiaj z Nikosem ten prolog tego, e, prolog tego e, War in WolfCraft, tej naszej serii, która jest podobna, bardzo podobna do, do rozgrywki The Walls. Jeżeli ktoś z Was, drodzy widzowie, wie, co to jest za rozgrywka The Walls, to możecie zauważyć, że jest bardzo podobnie, ponieważ tutaj również mamy dwa teamy, no, w The Walls może być więcej, ale mamy ogólnie dwa teamy, które rywalizują ze sobą, są oddzielone od siebie i mają czas na przygotowania do, do wojny. Wybrałem ten teren ogólnie tu, gdzie się znajdujemy, ponieważ moim zdaniem on będzie łatwiejszy do, do fortyfikacji, będzie łatwiejszy do obrony przed atakiem Nikosa, ale zobaczymy, jak kto, która gildia wygra. Tego tam jeszcze do końca przewidzieć nie można. Chciałem to nagrywać z Nikosem, ale niestety Nikos ma problemy z, z mikrofonem. Kupił nowy mikrofon, niestety, jak się okazało, nie wykrywa go mu komputer ani Skype, tak więc nie mamy, nie mieliśmy jak to nagrać. Ale ogólnie, kiedy będą już wszystkie osoby z mojej gildii, to na pewno na następny odcinek już powinien być z kimś, albo z Nikosem, albo z kimś z mojej gildii. E, na przykład z Wojakiem sto sześć e, lub Nesquik z Nesquikiem, ale ich obecnie nie ma, tak jak mówiłem. E, ponieważ, no, ponieważ mają różne powody. Musieli gdzieś coś załatwić i nie ma ich zwyczajnie na serwerze. Mm, tutaj Asieko chyba kopie jakiś, e, robi jakiś crafting tutaj i różne tego typu e, obozowiska, ale to dobrze. Zawsze przyda, przydadzą się deski, skrzynki i tak dalej. Okej. O, piecyk już zrobił, jak widzicie. Hmm, i teraz tak. Postawię sobie te skrzynki. E, I zrobię chwilową przerwę, zrobię malutkie cięcie. Okej, witajcie po przerwie. Musiałem zrobić małe cięcie, ale za to już tutaj kolejna osoba z naszego, z naszej gildii doszła, Nesquik Title. On tu gdzieś siedzi.
tam, w jaskini i wykonuje... No właśnie, idzie po żelazo. Eee, kurde, mamy mało, mamy mało jedzonka. Naprawdę mamy mało jedzenia. Eee, uzbierajcie jedzenie. Tak, no tak jak mówiłem, dzisiaj niestety jesteśmy sami, znaczy jestem sam na odcinku, ale to będzie seria, w której no można dwie osoby oprócz mnie wystąpią tutaj gościnnie na odcinku. Tak więc e, nie jesteście, nie będziecie skazani na wieczne gadanie przeze mnie. Oj, czekajcie. Zrobiłem mały fail, <laughs> bo poszłem, poszłem do... Już nie mam sprintu, masakra. Poszłem zbierać jedzenie bez y, żadnego miecza ani nawet kilofu. To sobie zrobię jakiś y, troszeczkę drewna. Crafting table. Okej, i teraz tak. Teraz już powinno być znacznie lepiej. Mm, jak możecie słyszeć grzmoty, ponieważ nadchodzi burza, ale jest jeszcze dosyć daleko. Są jest dosyć daleko, więc yy, nie, nie muszę się obawiać o to, że będziecie to, będzie to tak aż mocno słychać na nagraniu. I tak, tutaj niby są krowy. Podobno są tu krowy. Ktoś się tu widział, ale czy to jest prawda, to nie jestem pewien do końca. Hmm. Jeżeli ich nie znajdziemy, będziemy po prostu skazani na, na, na uprawę zbóż. No bo zboża są dosyć dobrą alternatywą dla jedzenia. Tutaj jest jeszcze... No, no, dla jedzenia. Są właściwie jedzeniem, bo z tego można zrobić chleb. A sieko tutaj za nami lata. O! Dzięki. Dzięki, chłopie. Podziękujemy mu. Bo dzięki temu chyba już będziemy mogli troszeczkę dłużej przeżyć, bo jak się jednak spadnie głód do końca, to będziemy mieć pół serduszka. Nie będzie to za ciekawie wyglądało. No właśnie, na czat. Będziemy musieli też się porozumiewać ogólnie chyba na czacie gildijnym, ponieważ spam jest ogromny na czacie, zwłaszcza że jest prawie pełen serwer, jakby nie patrzeć. No pełen nie, ale dużo osób jest bardzo. I niestety przez to, yy, przez to jest spam. Czekajcie. Tu jest trawa. Może wypadną jakieś, jakieś ziarenka.
Yy, jest troszeczkę ziarenek, jest. <clears throat> Gdzieś wypadły, ale czy je złapałem, to tego nie wiem. Okej, tu leżą. I mamy si-, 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 ziarenka. Sadzonki? Ziarenka. To są ziarna, bo e, sadzonki to wypadają z drzew. Dobra. Trochę tego tutaj zawsze będziemy mieć. Okej. Ale nie wypada, jak widzicie. Złośliwe, złośliwe sadzonki nie wypada, sadzonki, e, nasiona nie wypadają z tego. A tu troszeczkę wypadło. I to zaraz pójdziemy tam nad wodę, zrobimy motykę, motyczkę i zaczniemy sadzić. Mm. O, fuck. W jakiejś dziury wpadłem. A tu się już noc robi. Niedobrze, niedobrze. Ten odcinek będziemy za chwilę kończyć właściwie, <clears throat> bo no, po prostu nie chciałbym, żeby on był za długi. To jest tylko prolog, w którym właściwie wyjaśniam wam, na czym polega ta seria, ta rozgrywka. I już następna, następne odcinki będą dłuższe i myślę, że na pewno z kimś będą. Czekajcie. A Sieko się chce tepnąć. I teraz tak, tutaj posadzimy sobie drzewka. Nie mamy jeszcze żadnego bone meala, tego mączki kostnej. Ponieważ zwyczajnie, e, ponieważ zwyczajnie nie mamy, nie było jeszcze tutaj nocy i nie mieliśmy okazji zabić szkieleta. E, tak, drewno się przyda. Troszeczkę tego weźmiemy, na przykład cztery sztuki, bo chyba starczy na motykę. Na motykę powinno starczyć tutaj i tutaj. Aha, motykę się robi w ten sposób, z dwóch kawałków drewna. Time to farm, moi drodzy, time to farm. Czyli na przykład, nie wiem, ile mamy tych nasion? No niedużo, cztery. Ale zawsze można tutaj troszeczkę posiać. Okej. O, a Sieko jest, widzę, przygotowany. Zdobył dla nas tego. I węgiel mają, nieźle, nieźle. Um, tak więc w dzisiejszym odcinku to już jest wszystko. Ja się tutaj z wami żegnam. W następnym odcinku po prostu zajmiemy się coraz to szybszym, w szybszym tempie zajmiemy się rozbudową gildii oraz przygotowaniami do wojny tych dwóch gildii. Tak więc na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.